Dzień dobry. Dzisiaj chciałem pokazać, jak działają bloki w Scratchu, które są w zakładce PISAK. Najpierw zacznę od tego, czym jest w ogóle PISAK. PISAK to jest coś, co zaznacza tak jakby drogę, którą przebył nasz duszek. Czyli na przykład, jeżeli ja mam tutaj podstawowego kota, to jeżeli uruchomię, przyłożę pisak i przesunę kota o jakąś odległość, to całą tą odległość, którą on przebył, pisak zaznaczy teraz na jakiś tam wcześniej ustawiony przeze mnie kolor. No i właściwie to jest wszystko. Tak działa pisak. Jest jeszcze jedna komenda, która się trochę różni od innych. To jest komenda stempluj. I stempluj działa tak, że jeżeli uruchomimy stempluj, to po prostu tak jakby duszek odbija się na tle i pokazuje się taka jakby właśnie kopia duszka, przy czym ona jest narysowana. Są trzy podstawowe komendy, których będzie się używać, jeśli, jeżeli będzie się korzystało z pisaka. To jest komenda wyczyść, przyłóż pisak i podnieś pisak. Zacznę od komendy wyczyść. Ona działa tak, że jeżeli wcześniej e, jakieś zmiany w tle zaszły przez właśnie pisak i różne komendy związane z pisakiem, to komenda wyczyść usunie wszystkie zmiany, które zostały przez ten pisak dokonane. Czyli jeżeli ja właśnie narysowałem sobie tutaj kreskę i stempel tego duszka, to jeżeli nacisnę wyczyść, to to wszystko zniknie. To samo jeżeli narysowałbym się, bym sobie jakieś parę kresek, wyczyść po prostu czyści wszystko, co dotychczas narysowałem. Komenda przyłóż pisak działa tak, że domyślnie pisak jest podniesiony, czyli yy, trzeba sobie wyobrazić, że ten duszek to jest na przykład taki ołówek, a tło to jest kartka. I jeżeli ołówek nie dotyka kartki, jest podniesiony i nim poruszamy, to on nie zostawia żadnych zmian na tej kartce, bo po prostu jej nie dotyka. Podnosimy pisak wtedy, kiedy chcemy zmienić pozycję duszka, ale nie chcemy, żeby on wtedy rysował. Jeżeli pisak jest podniesiony, to on nic nie narysuje.
Jeżeli pisak jest przyłożony, to tak samo jak ołówek, jeżeli się go przyłoży do kartki, to już będzie rysował. Czyli komenda przyłóż pisak po prostu jest przeciwieństwem podniesienia pisaka i jeżeli przyłożymy pisak, to jak widać duszek już rysuje, bo ołówek jest do kartki przyłożony. Teraz można spróbować z nieco trudniejszymi komendami. I to są komendy kosmetyczne, które zmieniają wygląd pisaka. I teraz tak. Tych komend nie jest bardzo dużo i naprawdę nie są bardzo trudne. Tą komendą można ustawić kolor pisaka. Ustawiany, ustawiamy go poprzez naciśnięcie na ten kwadrat i najechanie na kolor, który chcemy, żeby pisak miał. Gdziekolwiek to jest w ekranie Scratcha. Na przykład tutaj, jak nacisnę, to będę miał taki pomarańczowy. Jak widać, powinien rysować na pomarańczowo. A, przepraszam, nie nacisnąłem tego bloku, czyli moja komenda nie zadziałała. Teraz oczywiście piszę już na pomarańczowo. Hmm. Można też, jak widzicie, za każdym razem, kiedy odświeżę, ten kolor się zmienia na inny, losowy. I w ten sposób, jeżeli nie ma pomysłu, można też sobie wybrać kolor pisaka. Jak widać, to znowu zadziała i będzie rysował w innym kolorze. Zmień kolor pisaka o ileś tam. Ta komenda działa tak, że po prostu zmienia tak jakby odcień pisaka. Jeżeli wcześniej ten odcień był taki czerwony, to jeżeli zmienię ten kolor pisaka o dziesięć, to jak widać jest już trochę bardziej pomarańczowy. Znowu go zmieniam, przesuwam i jest jeszcze bardziej. Znowu przesuwam i się zamienia w zielony. Przesuwam i powoli się robi zielony. To się przydaje do rysowania różnych takich tęczopodobnych rzeczy. Jak widać, wyszło takie bardzo ładne przejście pomiędzy czerwonym a zielonym kolorem. Można zmienić wartość. Jeżeli zmieni się wartość tego koloru pisaka na przykład na pięć, to kolor y, będzie się za każdym razem, jak wywołamy blok, zmieniał o mniejszą wartość, czyli różnica pomiędzy początkowym kolorem a tym drugim kolorem po zmienieniu będzie dużo mniejsza. Dokładnie dwa razy mniejsza niż od wartości dziesięć. Jeżeli dam tam dwadzieścia, to oczywiście kolor będzie się zmieniał dużo bardziej. I to teraz będzie już mocno widać, że ten kolor się zmienia. O.
Komenda ustaw kolor pisaka działa tak, że ona nie zmienia koloru, tylko ustawiamy od razu wartość, na którą chcemy zmienić ten kolor. I to działa bardzo podobnie do tego, tylko nie używa się właśnie tego zmiany koloru w taki sposób jak tutaj, czyli naciskaniem gdzieś, tylko za pomocą liczby. Na przykład jak wybiorę sobie na dwieście, to jak widać kolor zmienia mi się pisaka na taki czerwony. Jak ustawię sobie na dwieście pięćdziesiąt, to kolor robi się z powrotem zielony. Dobrze. Te trzy bloki zmieniają po prostu kolor pisaka. Mamy jeszcze blok o nazwie zmień rozmiar pisa-, pisaka. I to zmienia y, tak jakby grubość tego pisaka. Jeżeli zmienimy rozmiar pisaka o jeden, to wtedy mm, po prostu nasz pisak staje się grubszy. Zmienimy znowu o jeden, to pisak staje się jeszcze grubszy. Jeszcze o jeden, to oczywiście jeszcze grubszy. Można tą wartość zrobić ujemną, na przykład minus jeden i wtedy e, grubość pisaka się zmniejsza. E, rozmiar pisaka mm, to też jest dokładnie to samo co wcześniej, tylko tak jak w przypadku kolorów, tym blokiem się ustawia mm, rozmiar. Mogę ustawić rozmiar na sześć i wtedy będzie taki bardzo gruby pisak. Mogę ustawić rozmiar na piętnaście i wtedy będzie już naprawdę, podejrzewam, że większy od tego kota, albo się mylę. Nie. Mogę sobie ustawić na minus pięć i wtedy jest bardzo cienki. Komendy zmień odcień pisaka działają tak. Jeżeli zmienimy odcień pisaka o dziesięć, to po wywołaniu bloku e, kolor pisaka robi się tak jakby bardziej przezroczysty. Jeżeli znowu o dziesięć, to on się robi jeszcze bardziej i jeszcze bardziej, coraz jaśniejszy. Tak to można określić. Przesunę go tutaj znowu, żeby pokazać jeszcze, co się będzie działo.
Kolor powoli zaczyna znikać, bo zaczyna się robić już biały. Komenda ustaw odcień pisaka działa dokładnie tak samo jak wszystkie inne komendy ustaw, które tutaj były pokazywane, czyli mogę ustawić sobie odcień pisaka na trzydzieści. No i w takim wypadku pisak znowu jest ciemny. Jeżeli ustawię sobie na sto, to pisak jest bardzo jasny. Dobrze. Więc teraz może pokażę parę takich podstawowych komend, żeby można było tworzyć pierwsze programy do rysowania albo coś, co rysuje. Na pewno można zacząć od komend, które można znaleźć w zakładce Wygląd, Pokaż i Ukryj. Działają one tak, że jeżeli ukryję ducha, to po prostu go nie widać. On wciąż tutaj jest, jak widać. Można sobie nacisnąć, żeby sprawdzić, gdzie jest dokładnie. I w takim przypadku, jeżeli przyłożymy pisak i przesuniemy go, to wydarzy się dokładnie to samo, co wcześniej, tylko ducha nie widać, więc będzie to wyglądać dużo lepiej, bo duch nie będzie nam zasłaniać tego, co narysowaliśmy. Jak widzicie, jak widzicie, e, duszek znowu rysuje, tylko tym razem go nie widać. Według mnie to wygląda znacznie lepiej niż wtedy, kiedy on jest. Można go oczywiście z powrotem pokazać, jeżeli się go chce zobaczyć. Jest też inny sposób na ograniczanie zasłaniania mm, tego, co narysowaliśmy, i można to robić za pomocą tych dwóch bloków. Zmień rozmiar o ileś i ustaw rozmiar na ileś procent. Zmień rozmiar o ileś działa tak, że jeżeli zmieniamy, używamy tego bloku i ustawiamy zmień rozmiar o na przykład dziesięć, to yy, wielkość tego kota zmieni się o dziesięć. W tym przypadku nie ma tutaj minusa, więc zmieni się o dziesięć w górę, czyli kot stanie się o dziesięć większy. I znowu, i znowu, mogę go tak powiększać. Jeżeli dam minus tutaj o minus dziesięć, to kot za każdym razem, kiedy użyjemy bloku, będzie się zmniejszać. Komenda ustaw rozmiar na ileś procent ustawia rozmiar kota na ileś procent od tego, w jakim właśnie jest rozmiarze. Czyli jeżeli ustawię ustaw rozmiar na pięćdziesiąt procent, to kot zrobi się dwa razy mniejszy niż teraz.